Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest seria FIFA Ultimate Team. Rozpoczniemy od turnieju w ESL, w którym gramy turniej eliminacyjny do Mistrzostw Polski FIFA 2014. Tak naprawdę po moim składzie nie spodziewam się niczego specjalnego, gdyż zmontowałem go na szybko, za tak naprawdę niewielką ilość monet. Skład został zmontowany w zasadzie tuż przed turniejem. Ma on co prawda duże zgranie, ale nie spodziewam się rewelacji po tym składzie. Także zobaczymy, na jakiego trafimy przeciwnika, jednak jak to w turniejach bywa, zapewne trafimy na przeciwnika, który ma skład świetnie zbudowany. Ale nie przesądzajmy, nie przekreślajmy naszych szans, także zobaczymy, jak pójdzie nam mecz. Tak, w tym momencie rozpoczniemy grę. O, widzę, że mój przeciwnik gra strojami składu Manchester United, także mojej ulubionej drużyny. <laughs> Trudniej będzie ich pokonać. Oczywiście żartuję. Natomiast zobaczymy, jak potoczy się ten mecz. Jeszcze szybkie spojrzenie na taktykę. Wszystko jest ok, także możemy rozpocząć naszą grę. Ocena zespołu mojego przeciwnika 82, zgranie 100. No bardzo, bardzo ciekawy skład. Większość z Premier League. Z mojej tak naprawdę ulubionej ligi. Ale zobaczymy, jak potoczy się to spotkanie.
Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Więc tak, zawodnicy wchodzą już na boisko.
No, lubię komentować takie spotkania.
To składy, ale myślę, że przyspieszymy to i rozpoczynamy.
I to jest urok bycia komentatorem.
Zaczyna mój przeciwnik.
Fantastyczny widok, ciepło i nie płacimy za bilety.
Podanie do Younga. Jak na skrzydle, podanie do Nasriego. Nasri do Younga. Danilo przejęcie. Salvio. Salvio do Limy. Lima. Lima podanie do Martineza. Martinez. A i niestety przeciwnik odbiera piłkę. Diego strzał.
Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
I niestety tylko rzut rożny. Zobaczymy, jak potoczy się dośrodkowanie rzutu rożnego.
Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
Diego. Dośrodkowanie w pole karne. Garay. I Petr Czech łapie piłkę.
Ładnie
Wybicie. Aj, myślałem, że uda się przejąć piłkę. Niestety. Clichy przy piłce. Sturridge. Sturridge podanie do Clichy'ego. Clichy przy piłce cały czas.
jest coraz bliżej bramki.
Otamendi stara się przerwać akcję, ale tak jest, wybicie piłki. Salvio przyjmuje tę piłkę. Diego. Diego podaje do Limy. Lima podanie do Martineza.
Martinez.
Martinez. Martinez podaje do Salvio. Salvio bardzo szybki rajd prawą stroną. Dośrodkowanie w pole karne. Tak jest. Martinez i gol! Proszę Państwa, wspaniały strzał. Tak jest. Prawa noga. Fenomenalny strzał z prawej nogi z pierwszej piłki.
Spójrzmy w powtórce, jak Pięknie skończył głową tę akcję.
A, tak naprawdę był strzał głową. Ta cieszynka mnie troszkę zmyliła, no ale okej, gramy dalej. Przeciwnik wyraźnie sfrustrowany tym golem. Podanie do Younga. Young podaje do Clichy'ego. Clichy, podanie do Sturridge'a. Sturridge utrzymuje się przy piłce, strzał. A i niewiele brakowało. Całe szczęście, że ta piłka nie wpadła do bramki. Gaitan. Gaitan przedłużenie do Martineza, ale niestety traci piłkę. Nasri. Nasri. Dośrodkowanie do Joveticza. Jovetic, Jovetic. Aj, wspaniały strzał, ale mija bramkę minimalnie.
Zewnętrzną częścią stopy.
Całe szczęście dla naszego zespołu. Ale tylko na chwilę. Sturridge przy piłce. Nasri. Nasri. I odbicie Heltona. Aleksandro, Danilo. I tak jest wybicie piłki, ale jeszcze to nie koniec akcji. Strzał, ale fatalny na szczęście dla naszej drużyny. Vidic. Przejęcie. Przejęcie przeciwnika. Tak naprawdę teraz akcja toczy się w środku pola. Dośrodkowanie, ale bardzo kiepskie, prosto w ręce bramkarza. Helton podaje do Gaitana, ale Jovetic przyjmuje tą piłkę. To chyba było bardzo złe zagranie. Dośrodkowanie. Dośrodkowanie, czy ta akcja skończy się strzałem? Young, strzał! Ale wybicie przez obrońcę. Świetna, świetna interwencja. Martinez. Martinez, czy wyjdzie coś z tej kontry? Lima. Lima podaje do Martineza. Martinez, co zrobi? Podanie do Gaitana. Gaitan, right, ale niestety Richards przecina to zagranie. Wybicie piłki. Tylko out z naszej strony. Zobaczymy, jak ta akcja potoczy się dalej. Jesus Navas, tam już Czaj. Gaitan przy piłce. Podanie do Martineza. Martinez, ale niestety obrońca wybija tę piłkę. Sturridge. To niestety troszeczkę przecięło. Jovetic. Jovetic, wspaniałe podanie na wolne pole. Jovetic przy piłce, dośrodkowanie Nasri, ale obrońca szczęśliwie przecina to podanie. Jesus Navas. Jesus Navas ciągle przy piłce. Jesus Navas, dośrodkowanie Nasri i mamy bramkę niestety, niestety. Nasz zespół traci bramkę, ale tak naprawdę to tylko 1-1, ciągle jesteś w stanie to obronić. Przeciwnik podobnie strzelił gol głową, tak jak i ja, ale nie załamujmy się tym, mamy przewagę w tym meczu. Jovetic podaje do Nasriego. Nasri co zrobi piłką, traci ją. Mamy szansę na kontratak. Diego. Diego, podanie prostopadłe do Limy. Lima biegnie z piłką, strzela, ale minimalnie obok bramki. Cóż za wspaniały strzał. Obejrzymy powtórkę. Tak naprawdę, gdyby strzał leciał w światło bramki, bramkarz nie miałby zupełnie szans na obronę tego strzału. Jovetic, Jovetic przy piłce, ciągle Jovetic. I prostopadłe podanie, obrona świetna, ale spalony, spalony ratuje nas w tej sytuacji. Chociaż tak naprawdę bramkarz stanął na wysokości zdania i obronił ten strzał. Nasri.
Nasri podaje piłkę do Younga. Young, wspaniały zwód, mija przeciwnika. Podanie do Clichy'ego. Clichy, dośrodkowanie i na szczęście obrońca przecina to wspaniałe dośrodkowanie. Martinez, Martinez do Limy. Czyżby była szybka okazja na kontrę? Lima, Lima do Salvio. Ależ ten zawodnik wspaniale przyjmuje piłkę Salvio, ale beznadziejne dośrodkowanie wprost w ręce Petra Czecha. Petr Czech do Jesusa Navasa. Ashley Young walczy o piłkę z Danilo, niestety. Salvio przyjmuje piłkę. Salvio, ciągle Salvio, Lima, strzał i prosto w ręce Petra Czecha. Gaitan. Jeszcze co będzie z akcji Diego, ale znów podobnie strzał wprost w ręce Petra Czecha. Przyznam szczerze, że dość żywe to spotkanie. Podanie do Ashley Younga. Ashley Young przedłuża do Sturridge'a. Sturridge, Sturridge. Wspaniały zwód. Podanie do Nasriego. Nasri strzał. Wspaniały Hilton odbija Jesus Navas. I wyszedł piłką za linię końcową boiska. Żywa bardzo ta pierwsza połowa spotkania. I oto kończymy pierwsze 45 minut. Przyznam szczerze, że ta pierwsza połowa była bardzo żywym spotkaniem. Mam nadzieję, że druga połowa będzie tylko lepsza. 6 strzałów z mojej strony, 5 celnych, 7-1 ze strony przeciwnika. Także dość dobry prognostyk. Ale zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Fernando. Fernando do Diego. Diego. Diego podanie do Limy, ale traci piłkę Nasri. Nasri podanie do Sturridge'a, ale na szczęście Aleksandro jest na miejscu. Otamendi. Danilo. Danilo podanie do Salvio. Salvio do Limy. Lima. Podanie do Salvio na skrzydło. Tak jest. Świetnie mija. Może strzelać, ale świetnie, świetnie, świetnie będzie strzał. Tak jest, dobitka, ale niestety zbyt długo czekał. Zbyt długo czekał i bramkarz i obrońcy byli na miejscu. Ale ciągle gospodarze przy piłce. Garay, Fernando, Salvio, Lima i niestety traci mi piłkę. Strzał, ale to tylko taki strzał rozpaczy. Jovetic przecina piłkę. Jovetic do Younga. Jovetic ponownie odegranie Younga do Joveticza. Jovetic ciągle przy piłce. Na szczęście Aleksandro przecina to dośrodkowanie pole karne. Mika Richards, strzał i tylko poprzeczka ratuje mnie od straty bramki. Mika Richards. Mika Richards przedłuża do Younga. Young, Young ciągle przy piłce. Podanie do Clichy'ego. Wspaniałe pogranie na dobieg. Dośrodkowanie Jovetic i Helton wspaniale broni. Helton podaje szybko, wznawia grę. Podanie do Limy. Vidic tam próbuje się wtrącić, ale Lima przyjmuje piłkę. Martinez. Martinez. Podanie do Danilo. Danilo do Salvio. Salvio, ależ on jest szybki. Salvio niestety, ale odbiera piłkę, strzał i niestety tylko odbicie na rzut rożny.
Kolejna wspaniała akcja. Diego będzie próbował dośrodkowania. Martinez, strzał i ponownie Petr Czech staje na wysokości zadania. Lima. Lima podaje do Martinezu, ale fatalnie. Fatalnie Jovetic. Jovetic podaje do Younga. Mika Richards. Jest groźnie. Jest groźnie, wspaniałe podanie, ale Helton na szczęście jest na posterunku. Sturridge. Sturridge do Joveticza. Jovetic ciągle przy piłce niepilnowany. Co zrobi Jovetic? Będzie strzelał, czy dośrodkuje? Strzał i niestety bramka dla naszego przeciwnika, ale muszę przyznać, że akcja bardzo ciekawa. Zobaczcie, jak minął mojego obrońcę. Jeszcze zrobił jeden zwód i strzelił prosto w okienko. Ale mamy czas na odrobienie tych strat. Clichy. I tak zakończa się niestety to spotkanie. I tym samym kończy się udział w turnieju z mojej strony. Nie spodziewałem się co prawda niczego wielkiego po moim składzie. Mimo wszystko przebieg spotkania w pewnym momencie był na moją korzyść, ale tak to już bywa, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Także serdecznie gratuluję moim przeciwnikowi, życzę mu powodzenia w turnieju. A Was zapraszam serdecznie na serię FIFA Ultimate Team. To tak naprawdę tylko wstępny odcinek, więcej serii FIFA Ultimate Team w kolejnych materiałach. Dziękuję.